Mili Państwo, najpierw liryka. Pół wieku temu Jeremi Przybora zapowiadał wiosnę. Nad polami ptaszęce brzmią trele, zwierz wesoło puszcza się w tan, będziem jeździć za miasto w niedzielę, brać wędlinę, jak również chrzan. No i nutka praktyczna sprzed lat niemal trzydziestu. Oto nieoceniona Irena Gumowska radziła w książce Dom bez tajemnic, jak odświeżać tapczan czytamy. Bywa, że tapczan jest pokryty tkaniną, której włókna w miarę zużywania się tworzą niezliczone kuleczki. Panie domu biorą żyletkę i maszynkę do golenia i golą cały tapczan, który znów nabiera gładkości. Cóż, obraz pani domu, która goli tapczan, wart jest każdych pieniędzy. piętnastego marca jest datą z historii kina, bowiem do tego dnia w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim amerykański reżyser Francis Ford Coppola pokazał światu trzygodzinną epopeję o życiu włoskich imigrantów nazwiskiem Corleone w filmie Ojciec Chrzestny. Film od początku miał pod górkę, ponieważ kiedy tylko rozniosło się, że będzie to historia o włoskich mafiozach, związki włoskich imigrantów zaczęły protestować, twierdząc, że film oczerni ich nację. Ale studio Paramount Pictures, producent filmu, nie przywiązywało do tego specjalnej wagi. Miała to być skromna historyjka z zakresu kina etnicznego, na którą przeznaczono również skromne dwa i pół miliona dolarów. Do roli mafioza Don Vito Corleone wzięto aktora, który był w sytuacji przymusowej, tonął w długach i już od dziesięciu lat nie pokazywał się na ekranie, mianowicie Marlona Brando. Ten powiedział, że zagra, ale kompletnie po swojemu. Nawet nie nauczył się tekstu, czytał go z wielkich plansz, które trzymali mu asystenci planu. I dlatego, kiedy Don Vito Corleone mówi tak powoli i rozwlekle, wiemy dzisiaj, że Brando oczami poszukiwał planszy z właściwym tekstem. Cała impreza w końcu okazała się niewyobrażalnym sukcesem kasowym, ale także artystycznym. Ojciec Chrzestny otrzymał trzy Oscary dla najlepszego aktora, której to nagrody Marlon Brando nie przyjął, dla najlepszego filmu i dla najlepszego scenariusza adaptowanego. Choć jego kontynuacja, Ojciec Chrzestny, część druga, zdobyła tych Oscarów aż sześć. A dla każdego kinomana do dzisiaj obejrzenie Ojca Chrzestnego to propozycja nie do odrzucenia, którą składa także krytyk filmowy Wiesław Kot.